Dziś jest jedno ogłoszenie, chociaż wszystkim już pewnie znane, że dziś około godziny trzynastej zmarł ksiądz Jan Kaczkowski w domu rodzinnym w Sopocie. Pewnie pytacie od razu, kiedy pogrzeb, tego jeszcze dzisiaj nie wiem. Został już odczytany testament, który pozostawił. W testamencie wskazał trzy miejsca ewentualnego pochówku. Ostatecznie rodzina podejmie decyzję, gdzie zostanie pochowany. Jednym z miejsc to jest także cmentarz świętego Jerzego w Pucku. Więc szczegóły dotyczące pogrzebu, kiedy, godzina i miejsce, to jutro. Natomiast to, co możemy dziś zrobić, to już się w jego intencji modlić. Bezpośrednio po tej mszy świętej, jak już ogłaszaliśmy tam, gdzie było możliwe, różaniec w jego intencji. Oczywiście różaniec także jutro, już zapowiadam, msza święta wieczorna i po wieczornej mszy świętej, także modlitwa różańcowa. Inne szczegóły dowiemy się jutro. Przyjmijmy więc Boże błogosławieństwo i za chwilę różaniec. Księga kondolencyjna została przygotowana, ona zostanie wyłożona z tyłu kościoła na stoliku. Każdy, kto zechce, może oczywiście tam się wpisać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie.
Naszą modlitwą ogarnijmy jeszcze najbliższą rodzinę księdza Jana, jego rodziców, siostrę, tych wszystkich, z którymi się spotykał, którym służył, którzy w sercu swoim wielki ból w tym momencie czują. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, z naszymi prośbami. Racz I gardzić w potrzebach naszych, od wszelakich złych przygód, racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.
Księga kondolencyjna wystawiona jest pod chórem, będzie można się wpisywać. Różaniec jutro o ósmej i tak jak mówiłem, po wieczornej mszy świętej różaniec, szczegóły jutro. Polećmy jeszcze, śpiewając yy, Witaj Królowo.